Od tysiącleci ludzie utrwalają swoje myśli i działania. Dziedzictwo dokumentacyjne jest bezcennym świadectwem historii i rozwoju cywilizacji. Należy je zatem chronić i upowszechniać. Przesłanki te legły u podstaw programu Pamięć Świata, który został zainicjowany przez Organizację Narodów Zjednoczonych do spraw Oświaty, Nauki i Kultury w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Oprócz międzynarodowej listy tworzone są rejestry gromadzące obiekty o szczególnym znaczeniu dla poszczególnych krajów lub regionów. W dwa tysiące czternastym roku w Warszawie została zainaugurowana Polska Lista Krajowa programu UNESCO Pamięć Świata, która to objęła zaledwie cząstkę skarbów znajdujących się w polskich archiwach, bibliotekach i muzeach. Teraz zaś, w ramach drugiej edycji programu, na polskiej liście krajowej pojawiają się kolejne zabytki. Pamięć Polski, pamięć świata.
Na krajową listę UNESCO trafia właśnie jedenaście obiektów, datowanych od dwunastego do dwudziestego wieku. Przede mną wspaniała podróż po polskich bibliotekach i archiwach, w czasie której przemierzę kraj od Gdańska po Kraków. Zaczynam od Biblioteki Gdańskiej Polskiej Akademii Nauk. Tu przechowywany jest księgozbiór Gdańskiej Biblioteki Mariackiej, a w nim Mszał Krzyżacki, który powstał około tysiąc czterysta czterdziestego roku. Mszał to księga liturgiczna zawierająca stałe i zmienne części mszy. Ten rękopis dekorowany jest jedną przepiękną miniaturą ukazującą ukrzyżowanego Chrystusa. Ta miniatura pokazuje, jak bogate było gdańskie środowisko artystyczne piętnastego wieku. Widoczne są w niej wpływy burgundzkie, a jej autor mógł kształcić się w warsztacie mistrza Franke, który działał między innymi w Hamburgu. Średniowieczne rękopisy najczęściej były wyrobami w całości skórzanymi. Pergaminowe karty zrobione są ze skóry i skórą powleczone były oprawy wykonane z drewna. Do dzisiaj zostało nam z tamtych czasów powiedzenie, że przeczytaliśmy książkę od deski do deski. Ten rękopis spisany jest kanciastym pismem gotyckim zwanym teksturą. Jego wysoka cena wynikała nie tylko z dużej wartości samego materiału, ale także z tego, że trzeba było bardzo dużo pracy włożyć w to, aby taki rękopis spisać.
Średniowieczni skrybowie notowali czasem, że ten, kto nie potrafi pisać, sądzi, że to żadna praca, lecz choć trzy palce piszą, całe ciało pracuje. Księgi liturgiczne bardzo często związane były z konkretnymi ołtarzami. Ten mszał zawiera zapis, że w tysiąc pięćset osiemnastym roku używano go przy ołtarzu świętej Brygidy w kościele mariackim w Gdańsku. Jestem w Archiwum Państwowym w Toruniu. Ten piękny dokument to akt erekcyjny Związku Pruskiego z tysiąc czterysta czterdziestego roku. Związek zawiązali przedstawiciele mieszczaństwa i rycerstwa pruskiego w obronie przeciwko uciskowi ze strony zakonu krzyżackiego. Oczywiście krzyżacy robili wszystko, żeby ten związek zdelegalizować. Nawet uzyskali odpowiedni wyrok od cesarza Fryderyka trzeciego Habsburga. Przedstawiciele związku nie dali się jednak złamać. Zwrócili się o pomoc do króla polskiego. Efektem była wojna trzynastoletnia, w wyniku której potęga zakonu krzyżackiego została złamana, a Polska przejęła Pomorze z Gdańskiem, Elblągiem i Toruniem. Ten dokument spisany jest kursywą, czyli pismem pospiesznym, powszechnie stosowanym w późnogotyckich kancelariach. Zachowały się czterdzieści cztery pieczęcie, chociaż oryginalnie było ich prawie dwa razy więcej. dziewiętnaście pieczęci miejskich i pięćdziesiąt trzy pieczęcie rycerskie. W tamtych czasach pieczęć była ważniejsza od podpisu. Co ciekawe, zachował się brudnopis do tego aktu, spisany na papierze. Widać, że treść była bardzo dyskutowana i poddana starannej korekcie. Ja ruszam dalej, a następny, czekający na mnie dokument będzie znacznie starszy. W Archiwum Państwowym w Poznaniu czeka na mnie średniowieczna klątwa. Tu w tej szufladzie znajduje się akt fundacyjny klasztoru cysterskiego w Łeknie z roku tysiąc sto pięćdziesiątego trzeciego. Fundatorem był Zbylut z Panigrodza, który przeznaczył część swojej ojcowizny na, jak to ujął, świętą wymianę, gdzie za dobra doczesne otrzymuje się dobra wieczne. Dla nas przede wszystkim jest to świadectwo współpracy dwunastowiecznego polskiego możnowładztwa z wyższym duchowieństwem w procesie sprowadzania cystersów do Polski. Akt zawiera pieczęć arcybiskupa gnieźnieńskiego Jana, no i właśnie klątwę.
Powiedziane jest, że ktokolwiek kiedykolwiek naruszy dobra klasztoru, stanie przed sądem Bożym, a piekło go żywcem pochłonie. Tak się składa, że klasztor w Łeknie nie przetrwał do dzisiaj. Sami cystersi zdecydowali się przeprowadzić do Wągrowca, a potem w końcu osiemnastego wieku dobra klasztorne zostały przejęte przez rząd pruski. Sam klasztor zresztą został ssekularyzowany. Więc jeśli ta klątwa rzeczywiście działa, to ktoś się chyba smaży w piekle. No bo jakby nie było, chociaż po kilkuset latach, ale dobra klasztoru zostały naruszone. W czasie drugiej wojny światowej dokument ten był wywieziony na zachód, a potem przejęty przez Armię Czerwoną i zabrany do Moskwy, skąd udało się go odzyskać dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku. Archiwiści mawiają, że ten zabytek jest dowodem na kulistość ziemi, ponieważ wywieziony na zachód wrócił ze wschodu. A oto jeden z najsłynniejszych polskich zabytków. Dwunastowieczne drzwi z przedstawieniem legendy świętego Wojciecha. A to oznacza, że jesteśmy w Gnieźnie. Wchodzę do Archiwum Archidiecezjalnego w Gnieźnie. Tutaj jest kilka dwunastowiecznych dokumentów, ale mnie interesuje ten jeden. W Archiwum Archidiecezjalnym w Gnieźnie są dwa egzemplarze. Ten mniejszy to oryginał, taki sam jak ten w Poznaniu i tak jak ten w Poznaniu miał kiedyś pieczęć. Niestety w tym wypadku pieczęć się nie zachowała. Ten większy egzemplarz to kopia, nieco młodsza, ale niewiele, datowana na koniec dwunastego wieku. Większa, reprezentacyjna i zawiera kilka linijek tekstu, którego nie ma w tym oryginale, ponieważ ta kopia jest zrobiona na podstawie egzemplarza poznańskiego. Zaskakująco, tym razem w Wielkopolsce poszukiwać będę historii tatrzańskich. Jestem w Kórniku. Właścicielem tych dóbr z końcem dziewiętnastego wieku był Władysław Zamoyski, hrabia, społecznik, jedna z kluczowych postaci w sporze o Morskie Oko. Dokumenty związane z procesem i całym sporem przechowywane są właśnie tutaj. Na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku Tatry były przez Polaków postrzegane jako niezwykle ważne kulturowo. Działało Towarzystwo Tatrzańskie i rozgorzał spór o Morskie Oko. Z jednej strony były dobra jaworzyńskie, których właścicielem był książę Christian Hohenlohe, z drugiej strony dobra zakopiańskie, które nabył na licytacji Władysław Zamoyski. Nie szczędził potem trudu, żeby zachować w polskich rękach Morskie Oko. Konflikt przybrał rangę narodową i stał się sporem o przebieg granicy między Galicją a Węgrami. Dopiero w tysiąc dziewięćset drugim roku Międzynarodowy Trybunał przyznał sporne tereny Galicji, czyli Zamoyski wygrał.
I dzięki temu granica dzisiejsza między Polską a Słowacją ma taki, a nie inny przebieg. Tym razem zabytek to nie jedna księga czy pojedynczy akt, ale cały zestaw dokumentów związanych z wieloletnim sporem o Morskie Oko. Mamy tutaj listy, protokoły procesowe, oświadczenia, ale także gratulacje dla Zamoyskiego, gdy już wygrał ten proces. Chociażby notka od Henryka Sienkiewicza albo wierszyki od panien Drohojowskich. Ten zabytek to nie tylko dokumentacja procesu, ale także wielkiej radości Polaków wobec sporu, który udało się wygrać. Dotarłam do Biblioteki Narodowej w Warszawie. Tutejsza, starannie przechowywana kolekcja zawiera wiele najwspanialszych polskich zabytków. Mnie dziś interesuje rocznik świętokrzyski dawny. W Bibliotece Narodowej w Warszawie przechowywane są największe polskie skarby. Także rocznik świętokrzyski dawny. Wydawać by się mogło, że coś, co się tak nazywa, to będzie gruba księga, być może pochodząca z województwa świętokrzyskiego. Ale nie, to tylko trzy strony, dopisane na końcu wcześniejszego, starszego rękopisu z przełomu jedenastego i dwunastego wieku. Ta myląca nazwa Świętokrzyski wiąże się z tym, że w piętnastym wieku rękopis przechowywany był w opactwie Świętego Krzyża. Ale te dopiski powstały najprawdopodobniej w Krakowie od około tysiąc sto dwudziestego roku. Ostatni zapis jest przy roku tysiąc sto trzydziestym szóstym. To rocznik, mamy daty i przy niektórych z nich wydarzenia, ale najważniejsze dla nas to dwa zapisy o przybyciu Dąbrówki oraz o tym, że książę Mieszko przyjął chrzest. Tu co prawda pojawił się błąd, przepisane zostało z pomyleniem o jeden rok, w związku z czym chrzest pojawia się przy roku dziewięćset sześćdziesiątym siódmym, ale zostało to później poprawione. Możemy zauważyć, że już w średniowieczu zdawano sobie sprawę, że ten fragment to najważniejszy zapis, ponieważ na marginesie pojawia się taki charakterystyczny bazgroł, to tak zwana rączka. Rysunek, który bardzo często umieszczano na marginesach średniowiecznych rękopisów, aby zaznaczyć dla czytelnika najważniejszy fragment tekstu. Dziś cały ten rękopis ze wszystkimi detalami można obejrzeć w bardzo dobrej jakości online, ponieważ został on zdigitalizowany i jest dostępny w serwisie polona kropka p l.
W Archiwum Głównym Akt Dawnych w Warszawie oglądam starodruk z tysiąc pięćset szóstego roku. To tak zwany Statut Łaskiego. Starodruk dekorowany jest drzeworytami. Ten egzemplarz ma podkolorowane ilustracje, a dodatkowo przepiękne ręczne dekoracje zrobione na marginesach. Najstarsze starodruki przyjmowały, że część drukowana zastępuje jedynie pracę skryby, natomiast dekoracje tworzone były ręcznie, tradycyjnie, jak w średniowiecznych rękopisach. To pierwszy polski druk urzędowy zawierający całość dotychczasowego prawodawstwa od czasów statutów Kazimierza Wielkiego. Ten jest wyjątkowy dlatego, że był przygotowany dla samego króla Aleksandra Jagiellończyka, który uwierzytelnił go swoją pieczęcią wielką koronną. Dzięki tej pieczęci i sznurowi, który przechodzi przez całą księgę, nie można dodać do niej już żadnej karty. Inicjatywa stworzenia tej publikacji narodziła się na Sejmie w Radomiu w tysiąc pięćset piątym roku. Tam uchwalono także konstytucję Nihil Novi. Poniżej widnieje akapit, który mówi o tym, że wszelkie kolejne konstytucje, które zostaną uchwalone, jeśli mają mieć moc prawną, muszą zostać opublikowane. Przybyłam do Biblioteki Uniwersyteckiej w Warszawie. Ten budynek powstał u progu dwudziestego pierwszego wieku, ale tutejsze zbiory zawierają wiele znacznie starszych skarbów. Biblioteka powstała przy Królewskim Uniwersytecie Warszawskim, utworzonym w tysiąc osiemset szesnastym roku. Tu czeka na mnie rękopis, ale nie średniowieczny, tylko z połowy dziewiętnastego wieku. To Kazimierza Stronczyńskiego opisy i widoki zabytków starożytności w Królestwie Polskim. Będą zatem obrazki. Ten rękopis to tak naprawdę wiele tomów. Mniejsze zawierają opisy zabytków, zwanych wówczas starożytnościami, a większe ilustracje, akwarele i gwasze. Dzieło Stronczyńskiego to tak naprawdę narodziny nowoczesnego zabytkoznawstwa i konserwatorstwa. Opisy zawierają detale, dekoracje, wyposażenie, a także pierwsze postulaty konserwatorskie. Praca wykonana w latach tysiąc osiemset czterdzieści cztery do pięćdziesiąt pięć na zlecenie Rady Administracyjnej Królestwa Polskiego jest najstarszym w Polsce i właściwie najstarszym w Europie przykładem takiej inwentaryzacji wykonanej na zlecenie instytucji państwowej. Niezwykle cenne są ilustracje w tych albumach. Przedstawiają zabytki, z których część dzisiaj już nie istnieje, a część wygląda zupełnie inaczej.
Jestem w Pałacu Staszica, gdzie czeka na mnie najmłodszy ze wszystkich zabytków tej wyprawy. To akta założenia Towarzystwa Naukowego Warszawskiego z tysiąc dziewięćset siódmego roku. Już ponad sto lat wcześniej, w początkach dziewiętnastego wieku, powstało Warszawskie Towarzystwo Przyjaciół Nauk. Jednak zostało rozwiązane w ramach represji po powstaniu listopadowym. Jego spadkobiercą było właśnie Towarzystwo Naukowe Warszawskie. Najważniejszy dla mnie dzisiaj dokument to ten oto wpis do rejestru towarzystw naukowych z roku tysiąc dziewięćset siódmego. Ale są tu także inne akta, ręcznie pisane sprawozdania, jak chociażby sprawozdanie z historii utworzenia towarzystwa, listy członków założycieli, protokoły z posiedzeń, a nawet umowa o lokal umeblowany, użyczony towarzystwu przez profesora Ignacego Baranowskiego. Towarzystwo bowiem zaczynało swoją działalność w prywatnym mieszkaniu. Pierwszym prezesem Towarzystwa Naukowego Warszawskiego był Aleksander Jabłonowski. Wśród zgromadzonych tutaj dokumentów znajduje się także jego księga gratulacyjna. Celem działalności Towarzystwa Naukowego Warszawskiego było wspieranie badań we wszystkich gałęziach wiedzy oraz ogłaszanie prac naukowych w języku polskim. Spuścizna tej działalności przechowywana jest właśnie tu, w Archiwum Polskiej Akademii Nauk. Przybyłam do Krakowa i zaczynam od kluczowego miejsca. Jestem na Wawelu, w archiwum Krakowskiej Kapituły Katedralnej. Tu przechowywany jest akt Unii Krewskiej z tysiąc trzysta osiemdziesiątego piątego roku. Najczęściej uważa się, że złote czasy historii Polski to okres panowania Jagiellonów. Ten akt to w pewnym sensie moment, od którego wszystko się zaczęło. W tym dokumencie wielki książę litewski Jagiełło zadeklarował, że przyjmie chrzest. Zapadła decyzja o chrystianizacji Litwy. Jagiełło poślubić ma Jadwigę, zasiąść na polskim tronie. No i także zadeklarował, że wszystkie jego ziemie litewskie i ruskie zostaną przyłączone na zawsze do korony Królestwa Polskiego. To był jednak dopiero początek długiej drogi, której zwieńczeniem była Unia Lubelska w roku tysiąc pięćset sześćdziesiątym dziewiątym.
To dopiero wtedy powstała Rzeczpospolita Obojga Narodów. Ja mam swój ulubiony fragment tego dokumentu i to jest krótka wzmianka o tym, że Jagiełło zapłacić ma dwieście tysięcy florenów za zerwanie zaręczyn Jadwigi z austriackim księciem Wilhelmem Habsburgiem. Jadwiga ciężko przeżyła to zerwanie, bo Wilhelm Habsburg był jej po prostu bliższy. Podobno próbowała nawet wydostać się z Wawelu, wyrąbując sobie drogę toporem, aby uciec do księcia Wilhelma. Ale ostatecznie zwyciężyły względy polityczne i perspektywa chrystianizacji Litwy. Jadwiga została żoną Jagiełły. A Wilhelm Habsburg do końca nie dał za wygraną. Ożenił się dopiero, gdy dowiedział się, że Jadwiga umarła. Moim kolejnym przystankiem jest Biblioteka Jagiellońska, a tu czeka na mnie starodruk szesnastowieczny. Wydawałoby się niewielka książeczka, ale waga tego dzieła jest naprawdę wielka. To pierwsze łacińskojęzyczne wydanie o naprawie Rzeczypospolitej Andrzeja Frycza Modrzewskiego. Andrzej Frycz Modrzewski to najważniejszy pisarz polityczny epoki staropolskiej. W tym dziele zanalizował prawo, ustrój Polski, zaproponował wiele daleko idących reform. Niektóre zresztą były dla jego współczesnych trudne do przyjęcia, jak chociażby propozycja, aby wszyscy byli równi wobec prawa. Ale ta księga, książeczka, jest ważna także z innego powodu. Pochodzi z Biblioteki Królewskiej Zygmunta Augusta, o czym świadczy oprawa z królewskim super ex librisem, czyli znakami własnościowymi w postaci herbów oraz inskrypcji. Ponadto ten egzemplarz zawiera osobistą dedykację, odręczną dedykację od autora dla króla. Tu zresztą jest pewna ciekawostka. Fragment tej dedykacji na samym końcu został z niewiadomych przyczyn wycięty. Nie wiemy, co tam było i dlaczego zostało usunięte. Przy okazji jednak możemy podziwiać przepiękną, prążkowaną strukturę starego papieru czerpanego. To dzieło nie zostało jednak wydane w całości, ale ocenzurowane. Mimo że tytuł mówi nam, że będzie to pięć ksiąg, w środku znajdziemy jedynie trzy księgi. Dwie ostatnie nie zostały wydrukowane, ponieważ autor skrytykował w nich Kościół oraz szkolnictwo.
Na sam koniec mojej wyprawy przybyłam do Biblioteki Książąt Czartoryskich. Bohaterem zatem będzie książę Czartoryski. Książę Adam Jerzy Czartoryski to jedna z najważniejszych postaci wielkiej emigracji. Przywódca obozu arystokratyczno-konserwatywnego, dyplomata, ale także mecenas, poeta, pisarz. Tutaj przechowywanych jest wiele związanych z nim dokumentów, jego wiersze, jego wspomnienia, notatki, a także ten dzisiaj dla mnie najważniejszy testament polityczny księcia. Książę tworzył go przez wiele lat, ale podpisał na dzień przed swoją śmiercią, która nastąpiła piętnastego lipca tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego roku. W swoim testamencie książę wyznaczył na spadkobiercę i kontynuatora swych działań swojego młodszego syna Władysława. To właśnie Władysław Czartoryski podjął później decyzję o przeniesieniu rodzinnej kolekcji do Krakowa. I tak powstało muzeum i biblioteka, w której w tej chwili się znajdujemy. Książę Czartoryski pozostawił motto dla przyszłych pokoleń. Siła rodzi się z jedności. Samotnego ściga nieszczęście. W Krakowie kończę moją wyprawę. Oczywiście w polskich bibliotekach i archiwach jest jeszcze wiele skarbów, które czekają, żeby o nich opowiedzieć.